Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj pokażę Wam moją poranną rutynę w wakacje. Troszkę się u mnie zmieniło od poprzedniego filmu, mam też nową skincare routine. Zabieram Was razem ze mną, żeby Wam to pokazać, więc bardzo serdecznie zapraszam Was do oglądania. Wczoraj skończyłyśmy z Igą nagrywać 24 godziny czytania challenge i dlatego dzisiaj pozwoliłam sobie troszeczkę dłużej pospać i jest 11, dopiero wstałam tak naprawdę. Ale jeżeli chodzi o taki normalny dzień, to zazwyczaj wstaję około 8, bo mam po prostu jakieś plany i tak mam autobusy, że o tej godzinie po prostu najlepiej mi jest wstawać. A nawet jak mam dzień wolny, to staram się wstawać o tej 8, bo czuję po prostu większą satysfakcję z tego, że mogę sobie więcej rzeczy zrobić rano, więc tak zazwyczaj to u mnie wygląda. Pierwsza rzecz, którą robię po wstaniu, to jest oczywiście skincare, więc teraz Was przez nią przeprowadzę. Pielęgnację oczywiście zaczynam od umycia twarzy i do tego używam tego żel kremu z Nivei i mam wrażenie, że to już od długiego czasu mi się nie zmieniło, ponieważ naprawdę stosuję go już bardzo długo i jestem z niego naprawdę zadowolona, bo jest to właśnie żel krem, więc pozostawia taką nawilżoną buzię po umyciu i uwielbiam to uczucie i po prostu mam wrażenie, że odpowiada mi najbardziej ze wszystkich, które używałam, dlatego się go trzymam. Następnym krokiem jest oczywiście serum i w moim przypadku jest to serum z Bielendy. Jest to Skin Clinic Professional Witamina C plus kwas ferulowy i kurkuma. Używam go już od jakiegoś czasu, jestem naprawdę zadowolona. Ma za zadanie wygładzić i wyrównać kolory, ma też rewitalizację i redukcję oznak zmęczenia, rozświetlenie i zauważalne odżywienie skóry oraz nawilżenie i uczucie świeżości. Więc to jest na pewno coś, co wszyscy chcemy poczuć na swojej skórze i mam nadzieję, że właśnie takie efekty po długotrwalszym używaniu tego serum będę odczuwała, więc na pewno dam Wam znać. Następnie używam kremu pod oczy również z witaminą C, ponieważ poprzedniego serum nie można stosować w okolicach oczu, dlatego nadrabiam to sobie tym kremem pod oczy z Isany. Jest on do każdego rodzaju skóry, można go stosować codziennie rano i wieczorem, ale ja preferuję stosowanie go rano. Ma za zadanie właśnie nam troszeczkę rozświetlić te okolice przy oczach, żeby nie było takich worów, więc mam nadzieję, że to też osiągnę, bo ja mam z tym dosyć duży problem. Po odczekaniu odpowiedniej ilości czasu, kiedy już serum i krem pod oczy mi się wchłoną, używam sobie kremu z Ziaik Danskin. Jest to mój zdecydowanie ulubiony krem do twarzy, zwłaszcza na dzień. Ma SPF 15, więc to nie jest Jakoś mocno dużo. A z tego, co słyszałam, po serum z witaminą C dobrze jest stosować właśnie krem z dużą ilością tego SPF-a na twarz. Ale jeszcze nie znalazłam takiego, co by mi odpowiadał. Mam kilka na oku, więc muszę je sobie porównać cenowo i sobie zamówię, ale na razie używam właśnie tego kremu i uwielbiam go. Jest on rozświetlający i głęboko nawadniający. I powiem Wam, że to jest mój idealny krem pod makijaż. Uwielbiam to, jak skóra się zachowuje po nałożeniu go i jak bardzo rozświetlona jest. Tak więc tak prezentuje się moja pielęgnacja rano. I ja w wakacje wprowadziłam sobie też coś takiego, że nie tylko smaruję się balsamem po kąpieli, również z rana, ponieważ zależy mi na utrzymaniu mojej opalenizny, nikłej, ale jednak jest. Od razu po opalaniu stosowałam sobie masło kakaowe z Ziai, a tak ogólnie najczęściej stosuję to masło kakaowe z Ziai. To jest w ogóle to samo, tylko że to jest emulsja, a to jest mleczko. I to mleczko pozostawia po prostu tak błyszczącą i nawilżoną skórę, że wow, więc właśnie to sobie teraz użyję. Ja już się przebrałam i teraz czas na śniadanie. Dzisiaj zjem sobie naleśniki, wydaje mi się, że z nutellą, bo mam ochotę i zrobimy sobie coś do picia i będę oglądała po prostu YouTube'a. Tak jak Wam już wcześniej mówiłam, to co robię danego dnia jest totalnie losowe i zależy od tego, co muszę zrobić. I z racji tego, że dzisiaj nie mam dużo do roboty oprócz montażu filmu, to postanowiłam, że upiekę ciastka. Miałyśmy to zrobić wczoraj z Igą, ale po prostu nie wyrobiłyśmy się ze względu na to wyzwanie. Dlatego zrobię to dzisiaj i będą to po prostu zwykłe ciasteczka maślane, bo moja mama ostatnio powiedziała, że bardzo jej brakuje tego, jak piekłam, bo miałam taką swoją fazę kilka lat temu w wakacje, że codziennie jakieś nowe ciastka były i sobie po prostu zabierali z tatą do pracy. Więc postanowiłam, że wrócę do tego i zrobię taką małą niespodziankę dla mojej mamy, więc tak też zrobimy. Oczywiście ja nie jestem jakimś cukiernikiem, przyjdzie mi z pomocą Thermomix i jego książka kucharska, bo jakby, wiecie, bez przesady. Ale też po prostu będzie szybciej i łatwiej i po prostu oszczędzę sobie troszeczkę czasu. To są właśnie te ciasteczka maślane. Jeżeli macie Thermomixa i nigdy ich nie robiliście, to bardzo Wam polecam, bo są proste i są naprawdę smaczne, jeśli chodzi o jedzenie właśnie takich ciasteczek do herbaty. Ja również kiedyś dodawałam do tych ciastek skórki od cytryny. Jeżeli tata wczoraj kupił, mam nadzieję, że to zrobił, to dodam i wtedy one będą takie cytrynowe, wtedy to już w ogóle do herbaty smakują przepysznie. Więc ja lecę przygotować potrzebne składniki, których też nie jest dużo, dlatego to jest kolejny plus tych ciastek i zaraz Wam je pokażę.
Nie mamy mąki. Mamy 3 opakowania skrobi ziemniaczanej, ale nie mamy mąki. Przejrzałam wszystko i nie mamy więcej mąki. Będę miała jakieś 50 gram, a potrzebujemy 250, więc zmiksuję płatki owsiane i zrobię mąkę owsianą. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Ja błagam, żeby to nie wyszła klapa, bo szkoda składników jakby, nie? Udało się, zmiksowałam i teraz odmierzę, ile tego wyszło. Powinno być 250. Mamy 200, więc resztę dosypię tych mąk, które została tutaj ta resztka. Powinno tu być. Jest. Przygotowałam blachę, wyłożyłam ją papierem, już się piekarnik dawno rozgrzewa i mamy już tutaj nasze ciasto. Jest gotowy już piekarnik, więc formuję z tego po prostu takie kuleczki takiej gdzieś mniej więcej wielkości i będę je ustawiać i potem je rozgnieciemy. Ciasteczka prezentują się bardzo, bardzo ładnie i teraz spróbuję jakiegoś, żeby zobaczyć, czy są dobre i czy w ogóle się upiekły. I tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że taki Wam się spodobał. Siłą rzeczy możecie się spodziewać następnego o tematyce mojej wieczornej rutyny. Tak więc pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, dzwoneczka, żeby być ze wszystkimi filmami na bieżąco i oczywiście o łapce w górę, a my widzimy się w kolejnym. Pa, pa!